Tak giato.
Okej, dobra.
Malady, Disco, average Discord mod.
Dobra.
Yes indeed.
No ja
Lecimy?
Dobra, ciąg za wajchę krok.
jestem nim.
Leć.
Nie mogę.
A.
Czemu?
Paraliż rąk.
Bo ja muszę.
Ciągaj mi wąchy, no.
Aha!
Ściągaj wachę.
Marszel, czemu jesteś w łóżkach?
Mogę.
Marszel śpi na robocie.
Marszel, wyłaź!
Kurwa.
Co krzyczysz za ścianą? Nie przeklinaj!
Liżmę.
Twoja mama. Ej, mi się wydaje, że tu w ogóle nic nie ma. To jest jakiś... Do dupy Sid! Do dupy... Co krzyczysz?
Fail jumpscare.
Wierzę tu, chwila.
Masz klucz?
Nie.
A masz penisa?
Nie. Mam.
To wsadzaj go w dziurkę od klucza.
Powiedziałem, że nie mam.
Kuba. Za duży jest!
A, skill issue. He doesn't know how to lockpick with his penis.
A czy tu coś... O, są drzwi.
Lepszy od niego.
Dobra, wsadzać złom.
Mądrzejszy.
Patrzcie na niego.
Dobra, ile tu mamy? 59.
Jo!
Maxwell!
No ogólnie to już mamy kwotę z jednego dnia.
Jak się
Czekaj, jak się opuszczało?
A co?
Cipi, cip, ciapa, ciapa, dubi.
He's on the desk. Nice. Tu. Kałabanga. Ej! Kto wyjął tą baterię?
Marszel.
Marszel, a potem wpadł na minę.
O.
Śmieszna historia.
Tu leży. A co spotkałeś? Bo powiedzieliśmy, że spotkałeś jakąś istotę, jakąś kreaturę.
Spotkałem. Ale
Kogo?
Taką.
zrobiłem jej... Powiedziałem jej: kurwa mnie?
O!
Kurwa mnie?
<laughs> Patrz, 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 patrz.
I zaczął spierdalać. Maxwell.
Patrz, patrz.
Maxwell.
One się kręcą w tym samym momencie, w tę samą stronę.
To był lizard, to był lizard.
To był ten, co on zrobił tak i zrobił tak
Zabiłem go, idioto!
i tak wyglądał ten robak, jak po nim skończyłem. Ej, ej, DeXR, DeXR, DeXR,
Na tym gównie pójdzie dum, tym tu?
Pójdzie.
DeXR, chodź.
Co?
Dobra, odpalam duma, dum. Nie ma duma, chłopaki. Kto zainstalował duma?
Użyj tego dla kontentu.
Co?
Use it as
Tak,
Nie.
content.
dajesz?
Nie, nie, ja tego nie używam.
Kotek?
Nie chcesz...
Kotek! Dobra, zostawmy ten ul.
Nie, chodź!
Bierzesz ten ul, czy nie bierzemy?
Biorę, tylko odstrasz je, weź je na siebie.
Mir, fisi, fisi, dalej nie chcą! Idź za mną.
Przytul je.
Ała! Ale one już poraziły dwa razy! Teraz ty!
Dobra, bierz.
Czekajcie chwilę, czy też to widzieliście? Cofnijmy trochę nagranie.
O!
Biegnij, biegnij! Ale nie ty za mną, idioto!
O nie!
No bo ul 1 to 141. Ta, ten, no, ej, kolego! Mówił, że nie będzie tego robił dla kontentu, frajer jeden. Mały!
<laughs>
Ups.
Wjebał się w pszczoły. L.
No skąd ja miałem wiedzieć, że one na mnie nacierały.
Cipi, cipi, ciapa, ciapa.
Aż się wydarłem mamo, ciekawe czy moja mama przyjdzie zaraz do pokoju.
Jest.
Marszel, uważaj!
Drugiego ulu raczej nie weźmiemy.
Co?
Pszczoły. Z drugiej strony wejdź, z drugiej strony wejdź, z drugiej strony wejdź. Nie, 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 nie stąd.
Aha. Co tutaj robię?
No idiotko! Masz, no co on robi?
Marszel is dead.
Marszel, debilu!
<laughs> Widzimy tutaj DeXera w naturalnym środowisku. Przylatuje do niego rakieta. Co kupiłeś? Na ciebie to można jednak polegać. Chodź, idziemy. Zrobimy to przed firmą?
Tak.
Chodź. Na ciebie to jednak mogę polegać.
<laughs> Wiesz, co jest najlepsze?
Wiesz, co jest najlepsze.
Co?
Masz się.
Jo.
Ej.
O,
My nie kupiliście, idioci!
ale dobrze.
No jak ty skanerzy!
O, cholera.
Dajcie buszka.
Ej, stary!
O!
Założę się, że nie przeskoczysz.
Ta?
Nie przeskoczysz.
To pantera! Ta to pantera!
Dajesz, twoja kolej.
Widzisz to?
Pa!
Gościu, ty tak nie umiesz!
Potrzymaj mi piwo. O!
Ty tak nie umiesz!
Jo!
Chłopaki, wy tak nie umiecie!
Nie umiecie tak. O cholera.
Co się dzieje, chłopaki?
Opaki, alarm.
Czemu tu jest? Chłopaki, co za alarm?
Ja coś zabrałem.
Policja.
Chłopaki, co dzieje?
Ja chyba coś zabrałem, co nie powinienem.
Kurwa, dupa ci się świeci. O cholera, wracam tam.
Keboni, mamy problem.
Taki.
Fel nie żyje.
A co mu się stało?
Przećpał życie.
O tak, to jest content.
Dalej ćpie. <laughs> Widział śmierć przyjaciela, dalej ćpie.
Polskie piwko. La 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 la.
Run, DeXR, run!
Keboni, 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 keboni.
Przećpał życie.
Da mi się wyjść!
Mogłeś dowieść jeszcze bliżej, to by mi nie mogli wejść.
O, umarł. Ej! Gnoju, zostaw mojego kolegę!
Co on mnie zabrał? <laughs> Czy ciebie zabrał?
Gdzie jest pała?
Nie, bo ja nie żyję, mnie zabrali cię.
Paki, gdzie jest pała?
Zabrali mnie.
Zabrali jego truchło! Zabrali go tam.
Zabrali DeXera.
Tędy.
Zabrali cię.
Masz żyje? Ratuj, oddawaj mojego kolegę.
Tatu. O.
Idź tu, kurwa, tam jest gigant i jakieś gówno porwało kogoś! Uciekamy! Lecimy stąd!
Gigantozaur.
Czego nie a, o, widzę.
Czy Marszel...
Marsze. Oni wiedzą, że przy gigancie trzeba ulta.
Poły, zostawcie mnie!
Marszel wziął ul?
Jedź!
Marszel, ty idiotko! Marszel!
Dobra.
Podnieśmy strzela!
Dał radę.
Żyję, żyję!
Jak wy umarliście?
Jak sklaczował!
Kogoś porwało.
O kurwa.
Fail.
To duża tu min. Uwaga, bo tu mina!
Nie masz psychy skoczyć.
Kto miał butelkę? Debile.
お前はもう死んでいる。何？
<laughs> Masz za karę. Marszel został pokonany. Butelka nieprzezwyciężona. Siema.
O, laser! O, o, o!
Co tam jojkasz?
Ej, ej, DeXR. Chodź, pan laser.
Co ty chcesz?
Laser.
O, o.
Patrz, tam jest.
Ojejku, co ty robisz?
Nie mamy kolegów.
Ej, bo tam jest mina i tam jest mina z kobiarem. Sing, sing, więcej min, uwaga, więcej min.
Nasi kolegowie nie żyją.
Czemu nie żyją?
Nie.
Ups, ups,
Panowie, ja chyba skamowałem w główną płytę tego terminala.
A co?
A czemu?
Nie wiem. No chyba to troszeczkę popuściłem i troszeczkę tutaj spływa po komputerze.
A. No tak, lubisz roboty.
No tutaj... Słuchaj, widzisz tutaj to wnęk? Widzisz to?
Latarki 50.
To, że lubisz roboty, to jest spoko.
Nie żadne.
Ale to jest jebany komputer.
Ty jesteś komputer. Znaczy, w sumie masz, wiesz co, dobra.
Nie jestem komputer.
Inaczej, dobra, masz rację z jednoczą. Ten komputer jest jebany.
Nie! O, ej, ej, yo, ej, yo, ej, yo, ej, yo, ej, yo, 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 yo! O.
They will know my power. They will know my power.
Ktoś umarł? Chyba ktoś umarł.
They will know my power.
O, żyjesz. To dziwne. Jedno ciało, drugie ciało, trzecie ciało. Skoro mamy trzech kolegów i są trzy ciała, to ile nam kolegów zostało? Właśnie tak, 0. Mam nadzieję, że chociaż trochę jesteś jeszcze żywy, będziesz mi lizał lachę po drodze. Kto mi teraz będzie lizał lachę? A tu masz pilota jeszcze pod tym. Kenobi, ty mi liżesz lachę teraz. Ostatnie ciało. Marszel, jesteś ostatni, ale też mi musisz wylizać lachę. Sorry, ja nie tworzę zasad. Jak było?
Ej, jak mama cię na rękach nosiła, to jej też lachę robiłeś?
To jest do...
A się poważnie pytam.
Masz powiedział, że ZW.
Jak się kolegę nosi, to jest inaczej niż jak się ten.
No.
A myślisz, że dlaczego się żonę własną nosi na ślubie?
Ty to ma sens.
Skąd mam to wiedzieć?
No właśnie, skąd masz to wiedzieć?
Na ślubie.
Ja już nosiłem DeXera na rękach i wiem.
Ej, ale do ceremonii ostatecznej fail nie doszło, nie pamiętasz?
Ale nosić cię nosiłem.
Bo słuchaj...
Lachę miałem oblizaną.
Trudno się nie przyznać. Fail.
Cześć.
Uważaj, bo ci się to zapadnie na głowę.
Nah, it's fine. Turururu! Kurwa!
Czekaj, bo się zablokowałem. Fail, nie uciekaj.
Lethal Company Manhunt! Guys! Lethal Company Manhunt! Lecimy!
Fail, wpuść mnie. Masz, wpuść mnie.
No a.
Proszę, dostaniesz czekoladę.
O.
Nie, Marszel!
Nie.
Idziemy do seks dungeonu.
Co? Gdzie jest moja czekolada?
Patrz na mnie. To już niech się...
Patrzę. Patrzę na ciebie.
Ty jesteś łowcą, oni zwierzyną.